Szanowni Państwo, piętnaste święto województwa, ale piękna osiemdziesiąta rocznica, piękny jubileusz przyłączenia na powrót ziem piastowskich do Polski. To skłoniło nas, organizatorów, samorząd województwa, pana przewodniczącego, ale też organizatora miejsca, gospodarza miejsca, pana prezydenta, do tego, żeby w tym roku w sposób wyjątkowy obchodzić święto naszego regionu, święto Dolnego Śląska. Stąd szereg przygotowanych wydarzeń kulturalnych, też sportowych, chociażby w niedzielę już tradycyjnie wyścig Art Cup. Traktujemy te obchody osiemdziesiątej rocznicy naszej obecności na powrót na ziemi piastowskiej, piętnastej rocznicy Święta Województwa, jako taki moment i taki punkt, w którym będziemy na pewno dużo mówić i będziemy celebrować okoliczność wyjątkowości Dolnego Śląska. Jak wiemy, znaleźliśmy się tutaj z różnych stron Polski, ale też z, różny, z różnych stron świata. Bardzo dużo Dolnoślązaków ma swoje korzenie na Kresach Wschodnich, duża część w centralnej Polsce, ale też duża część zjechała w czterdziestym piątym roku na Dolny Śląsk z różnych stron świata. To w sposób wyjątkowy buduje naszą tożsamość, buduje naszą kulturę, buduje naszą przedsiębiorczość i zaradność, bo Dolny Śląsk pod tym względem wyróżnia się i Dolnoślązacy wyróżniają się spośród innych regionów województw w Polsce. Jesteśmy wyjątkowi, tak to nazwijmy. Dolnoślązacy są wyjątkowi pod wieloma względami, to właśnie dzięki tej różnorodności. Ale tego, czego nam na pewno brakuje i myślę, że to jest taka lekcja do odrobienia, to jest tożsamość, to jest to, że historia u nas zaczęła się osiemdziesiąt lat temu, to jest też wiedza na temat naszych korzeni, na temat naszej historii, na temat naszej tożsamości. Stąd wykorzystujemy okazję świętowania do tego, żeby te wszystkie sprawy poruszyć, żeby te wszystkie kwestie zainicjować. W tym roku, w ubiegłym roku świętowaliśmy w subregionie, w regionie na ziemi jeleniogórskiej. W tym roku święto województwa odbędzie się na ziemi legnickiej, w subregionie legnickim. Przygotowany szereg atrakcji, o których myślę powiedzą za chwilę współuczestnicy konferencji. Zaczynamy w piątek, sobotę, niedzielę spędzimy na tym, żeby rozmawiać o Dolnym Śląsku, o naszej przyszłości, ale też pamiętając o naszej przeszłości.
Szanowni Państwo, tak jak pan marszałek powiedział, osiemdziesiąt lat to jakby nic, ale z pozycji człowieka, który tu przybył, który z wielu miejsc świata się tu pojawił, szczególnie ze wschodu, to było ogromne wydarzenie i to musimy pamiętać. Oni tu przybyli, tracąc całkiem coś innego, tracąc swoje miejsce urodzenia, przenieśli się tu i my tu staliśmy się tym, co dla tamtych ludzi było najważniejsze. Dlatego tak ważne jest, abyśmy umieli przekazywać naszą tożsamość kolejnym pokoleniom, że tu jesteśmy, że tu będziemy i tu chcemy żyć. Dlatego samorząd województwa podjął decyzję o tym, żeby co roku robić w innym makroregionie Dolnego Śląska to święto, żebyśmy jak najbliżej byli ludzi, żebyśmy mogli przekazać im to, co najpiękniejsze, naszą historię bycia tu przez osiemdziesiąt lat. I tak to, jak pan marszałek powiedział, będziemy obchodzić piątek, sobotę i niedzielę, ale również i każdego dnia, każdego roku, dlatego że tożsamość to więz, więzi, które są najważniejsze do przekazania, żebyśmy wiedzieli, że Dolny Śląsk jest naszą ojczyzną w naszej ojczyźnie.
Święto województwa to bardzo radosne wydarzenie, a dla mnie radosne jest podwójnie, ponieważ tegoroczna edycja odbędzie się w mojej rodzinnej Legnicy i to będzie wspaniały czas, aby zaprosić nie tylko Dolnoślązaków, ale wszyscy, którzy chcieliby, wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć nasze piękne województwo, nasze miasto, do tego, aby świętować przez te trzy dni, a będzie się działo sercem tych wydarzeń będzie Legnicki Rynek oraz Teatr imienia Heleny Modrzejewskiej w Legnicy. Przez te kilka dni wszyscy, którzy odwiedzą Legnicę, będą mogli chociażby wziąć udział w różnego rodzaju wydarzeniach realizowanych na Legnickim Rynku oraz w Legnickim Teatrze. Teatr Modrzejewskiej zagwarantował nam spektakl, już w piątek spektakl Portret Polaka po szkodzie. Będziemy mogli zobaczyć koncert zespołu Hurt, ale też jest to okazja do spotkania się z radnymi. Serdecznie zapraszam i oczywiście też wielka gala. W sobotę będziemy przyznawać najwyższe odznaczenia wojewódzkie. Przypomnę, w tym roku laureatami jest pan, są pan Stanisław Srokowski oraz legniczanin Jacek Głomb. Serdecznie zapraszam do Legnicy.
Ja chciałem podziękować panu przewodniczącemu i panom marszałkom za możliwość współorganizacji tego wyjątkowego święta, bo to faktycznie osiemdziesiąt lat Dolnego Śląska to także wyjątkowa okazja z punktu widzenia Legnicy, bo to jest trzystopięćdziesięciolecie śmierci ostatniego Piasta i tutaj udowadniamy, że Dolny Śląsk jest polski po osiemdziesięciu latach, to jest dla nas bardzo ważna okazja i zapraszamy, bo to wydarzenie nie tylko dla mieszkańców Legnicy, ale dla wszystkich mieszkańców Dolnego Śląska. Oczywiście możecie spodziewać się koncertu zespołu Hurt, ale także recitalu recitalu Gabry-, Gabriela Fleszara, którego myślę, że wszyscy kojarzą z Legnicą. Będzie także strefa animacji dla dzieci, będzie wspólne gotowanie z, Orsan, z Orsonem Hejnowiczem w ramach Górnej Półki Smaku. No i oczywiście wiele, wiele atrakcji, także serdecznie zapraszamy, szczególnie w sobotę osiemnastego od godziny trzynastej do osiemnastej na Legnickim Rynku będzie się bardzo wiele działo. Zapraszamy wszystkich z Dolnego Śląska, żeby przyjechali do Legnicy i zobaczyli Legnicę, ważną część województwa dolnośląskiego. Dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.